Pięć oznak, że Twoje imprezowanie być może wymyka się spod kontroli. Oznaka pierwsza: oddalasz się od rodziny i znajomych. Coraz rzadziej widujesz swoją rodzinę, coraz rzadziej widzisz swoich przyjaciół, weekendy poświęcasz głównie na imprezy, tracisz kontakt z najbliższymi, a twoimi jedynymi znajomymi to są osoby tylko od imprez. I sprawdź, czy osoby, z którymi imprezujesz, naprawdę zostaną z tobą wtedy, kiedy będziesz potrzebował pomocy. Oznaka druga: priorytet dla imprez. Żyjesz od weekendu do weekendu, żyjesz od imprezy do imprezy i liczy się tylko oczekiwanie na weekend i tylko oczekiwanie na imprezę. Trzy. Masz ciągle zły nastrój, jesteś podirytowany, jesteś ciągle zmęczony. To znaczy, że twoje neuroprzekaźniki serotonina i dopamina prawdopodobnie są na niskim poziomie i jeśli ciągle odczuwasz, że jesteś senny, zmęczony lub zdenerwowany, podirytowany, to już najwyższy czas serio zrobić sobie przerwę. Cztery. Problemy ze snem. Twój układ nerwowy potrzebuje około dziesięciu dni, aby w pełni się zregenerować po nieprzespanej nocy. Jeśli masz problemy ze snem, jeśli budzisz się w nocy, to czas najwyższy zrobić sobie też dłuższą przerwę od imprez. I oznaka piąta, wzrost tolerancji. Jeśli zauważyłeś, że z tygodnia na tydzień możesz napić się coraz więcej, możesz wziąć coraz więcej, to oznaka, że wzrosła Ci tolerancja i to już jest naprawdę bardzo poważny sygnał, że powinieneś trochę przystopować. Tak więc pamiętaj, przerwy od imprez są bardzo ważne dla regeneracji Twojego organizmu i dla regeneracji Twojego układu nerwowego. Więc jeśli tylko możesz, to rób przerwy od imprezowania. Zaobserwuj profil After Rave po więcej wiedzy o odpowiedzialnym imprezowaniu.